Hej, hej! W tej lekcji porozmawiamy sobie o czymś, co jest bardzo ważne w języku szwedzkim i co sprawia, że język szwedzki ma tą swoją piękną melodię, na którą wiele osób zwraca uwagę. Porozmawiamy sobie o redukcjach. Redukcja to tak naprawdę nic innego jak po prostu ucinanie końcówek pewnych słów, ucinanie pewnych dźwięków, pewnych głosek, a czasami nawet pomijanie całych słów. Bardzo smuci mnie to, jak słyszę, że redukcje są pewnym niechlujstwem językowym i że Szwedzi mówią niechlujnie albo niewyraźnie, bo to nie wynika z niechlujstwa, to tak naprawdę wynika z melodii naszego języka. Więc jeżeli już to mamy ustalone, to myślę, że możemy przejść do tego, jakie mamy popularne redukcje i możemy sobie zacząć od tego, że bardzo, bardzo, bardzo często redukujemy literkę R, która pojawia się na końcu różnych czasowników. Ogólnie litera R w języku szwedzkim jest dużo delikatniejsza niż w języku polskim i dlatego też dosyć często spotykam się z pytaniem albo komentarzem odnośnie swojej wymowy i dosyć często słyszę pytanie, czy mam wadę wymowy z racji na to, jak mówię R. Rzeczywiście moje R jest dużo słabsze, co nie znaczy, że nie potrafię zrobić dźwięku R. Po prostu jest to dla mnie dosyć niekomfortowe, dlatego że nie używam go na co dzień mówiąc po szwedzku. Ale wracając do naszych czasowników, to rzeczywiście tą literkę R w czasie teraźniejszym, szczególnie w przypadku czasowników z grupy pierwszej, ucinamy.